Cześć kochani, dzisiaj środa ze stepowaniem i jako że jesteśmy w cyklu historycznym, to chciałbym, zanim przejdziemy faktycznie do sytuacji w Polsce, opowiedzieć Wam troszeczkę, jak samo stepowanie rozwijało się, skąd do nas przywędrowało, gdzie się rozwijało i jaka była jego droga. Pierwszym instrumentem, jakim miał człowiek w całej swojej historii, było oczywiście nasze własne ciało. Mogliśmy używać głosu do śpiewania, mogliśmy używać naszych rąk do wybijania rytmów, klaszcząc czy obijając o siebie. Ale również mieliśmy stopy, które nadal mamy, nie dajcie się zmylić. I tymi stopami wybijaliśmy rytmy na różne sposoby, w zależności od tego, jakie rytmy w nas trwały w danym czasie. I tak na przykład powstało flamenco, Irish dance, W Indiach mamy katak. W naszej rodzimej scenie mamy chociażby oberek, czy też różne góralskie tańce, w których mocno są wybijane rytmy. Nie, co prawda nie aż tak mocno jak w stepowaniu, ale są one mocno wyraźne. Jeśli wiecie, jakie jeszcze tańce ludowe w Polsce zawierają elementy właśnie tupania, dawajcie znać w komentarzach. A my przenosimy się do Stanów Zjednoczonych, do dzielnicy Five Points w Nowym Jorku. Tam duża ilość grup etnicznych mieszkała obok siebie w bardzo zatłoczonych warunkach, dzięki czemu była, istniała duża szansa na mieszanie się tych kultur. Bardzo popularną formą rozrywki w tamtych czasach były takie bitwy taneczne, uliczne bitwy taneczne, gdzie można było wyjść, czy to się we dwóch, we dwoje, czy też w jakichś grupkach i udowadniać swoje umiejętności taneczne właśnie na żywo przed tłumem. Jak się możecie domyślić, takie pojedynki taneczne były znakomitą sposobnością do pojawienia się nowych talentów tanecznych. I tutaj chciałbym wspomnieć o Williamie Henry, Henry Lane'ie, czyli inaczej zwanym Master Juba. Jest on uznawany teraz jako ojciec tap dance'u, czyli właśnie naszego amerykańskiego stepu. To on właśnie stworzył nową technikę, łącząc tańce Afroamerykanów z technikami, które obserwował wśród tancerzy irlandzkich, jak jig czy clogging. Master Juba bardzo szybko zyskał popularność swoją charyzmą i nowym, nową techniką przekonywał do siebie bardzo dużą liczbę osób. Dużą popularność zdobył również występując w Minstrel Show, czyli amerykańskiej formie teatralnej, która niestety bazowała na prześmiewczym pokazywaniu stereotypów rasowych. Master Juba, pomimo że czarny, był właśnie zmuszany również do występowania jako blackface, czyli cała twarz malowana na czarno, białe usta, białe rękawiczki, żeby jak najbardziej karykaturalnie móc przedstawić e, tą osobę. Jednak technika e, mastera Juby była tak świeża, tak niesamowicie pochłaniająca uwagę publiczności, że jego popularność sprawiła, iż stał się pierwszym czarnoskórym, którego zarobki pobiły zarobki białych występujących. Zainspirowani Master Jubą inni tancerze również robili mieszanki z jego stylu, jego techniki, starali się znaleźć coś dla siebie. Stąd ten taniec cały czas mocno ewoluował. I taniec, który my dzisiaj nazywamy tap dance, czyli właśnie stepowanie amerykańskie, tak naprawdę powstał około tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, gdzie zaczęto dodawać do butów, które my znamy, właśnie blaszki. Blaszki z angielskiego tap, czyli właśnie tap dance to jest taniec z blaszkami.